W 2026 roku Polska zrobi kolejny krok milowy w rozwoju swojej obrony powietrznej. Do służby wejdą nowoczesne pociski CAMM oraz ich wydłużona wersja CAMM-ER, stanowiące podstawę systemu Narew. To właśnie te rakiety mają zapewnić Wojsku Polskiemu skuteczną ochronę przed samolotami, dronami, a także pociskami manewrującymi, które stają się coraz większym zagrożeniem na współczesnym polu walki. CAMM, czyli Common Anti-Air Modular Missile, został opracowany przez brytyjską firmę MBDA. Jego największą zaletą jest możliwość pionowego startu z wyrzutni, co daje szansę na reakcję w każdą stronę, bez konieczności obracania systemu. Zasięg tego pocisku wynosi około 25 km, co czyni go idealnym rozwiązaniem do zwalczania celów na krótkim dystansie. To jednak dopiero początek możliwości. Rozszerzona wersja, czyli CAMM-ER, oferuje zasięg do 45 km, a także większy pułap rażenia. Dzięki nowemu silnikowi rakieta jest w stanie przechwytywać cele znacznie szybciej i skuteczniej. W praktyce oznacza to, że Polska otrzyma możliwość ochrony większych obszarów i lepszej koordynacji działań z systemami dalekiego zasięgu, takimi jak Patriot. Wprowadzenie pocisków CAMM i CAMM-ER to element większego programu obrony powietrznej, znanego jako Narew. Ten system, rozwijany wspólnie z polskim przemysłem zbrojeniowym, ma na celu stworzenie elastycznej i w pełni zintegrowanej tarczy, która uzupełni istniejące już warstwy obrony. Dzięki temu Polska zbuduje wielowarstwowy parasol ochronny, gotowy na różne typy zagrożeń. Ogromnym atutem CAMM-ów jest zastosowanie aktywnej głowicy radiolokacyjnej. Oznacza to, że pocisk samodzielnie naprowadza się na cel w końcowej fazie lotu, bez potrzeby ciągłego podświetlania go przez radar wyrzutni. Takie rozwiązanie zwiększa odporność całego systemu na zakłócenia i pozwala na równoczesne zwalczanie wielu celów. Polska współpracuje z MBDA nie tylko jako odbiorca, ale także jako partner w produkcji. W ramach kontraktów przewidziano, że część komponentów wyrzutni oraz integracja systemów będzie realizowana przez polskie zakłady zbrojeniowe. To oznacza transfer technologii, nowe miejsca pracy i wzrost kompetencji krajowego przemysłu obronnego. Rok 2026 ma być momentem, w którym pierwsze zestawy Narew z pociskami CAMM wejdą do służby. W kolejnych latach planowane jest wprowadzenie także wersji CAMM-ER, co dodatkowo zwiększy możliwości polskiej armii. Dzięki temu WojskoPolskie uzyska nie tylko nowoczesny system obrony, ale również narzędzie, które wpisuje się w struktury NATO i znacząco wzmacnia bezpieczeństwo całej wschodniej flanki. CAMM i CAMM-ER to nie tylko rakiety, to symbol nowego podejścia do obrony Polski. To inwestycja w przyszłość, która ma zagwarantować bezpieczeństwo obywatelom i odstraszyć potencjalnego przeciwnika. Rok 2026 będzie więc nie tylko datą dostawy nowego uzbrojenia, ale także początkiem nowej ery w historii polskiej obrony powietrznej.